Hej, Tina, co robisz w tą niedzielę wielkanocną? Ach, widzę. Jedziesz przygotować wielkanocne jajka na grę w ich poszukiwanie? To chyba one. Wow, tylko spójrz, jakie one są kolorowe.
O.
O, o, chyba są trochę śliskie. O nie, Tina, jedno z jajek się właśnie stoczyło. Zaraz się rozbije. Musimy znaleźć inny sposób na ich zebranie. Cześć, Troy. Tina, Troy na pewno wpadnie na jakiś pomysł. Musimy przetransportować te wszystkie jajka na naszą wielkanocną zabawę. Pojedziemy do Tediego po pomoc, Troy. Okej, zatem ruszajmy do naszego magazynu. Wrócimy niebawem, Tina.
Mhm.
Hej, Teddy, przygotowujesz się na Wielkanoc?
Aha.
Musimy przetransportować wielkanocne jajka na naszą zabawę wielkanocną. Jajka są bardzo śliskie i bardzo delikatne. Nie chcemy ich pobić. Myślisz, że jest jakiś sposób, żeby je bezpiecznie przetransformować? Okej, zatem bierzmy się do dzieła. Jestem bardzo ciekawy, jak Teddy rozwiąże nasz problem z jajkami wielkanocnymi. Zobaczmy, co my tu mamy.
Aha. Mhm.
Wracajmy teraz do Tiny, Troy.
Hej, Tina, już wszystko w porządku. Troy ma ze sobą przyjaciela, który nam pomoże. Gotowy, Troy? Okej, zaczynamy naszą magię. Zobacz, Tina, to Czarek Dźwig. To on będzie mógł bezpiecznie przetransportować twoje jajka wielkanocne.
Mm. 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 Mm.
To było fenomenalne, Czarku. Świetna robota. Wygląda na to, że jesteś już gotowa wracać do naszego miasta samochodów i masz ze sobą wszystkie jajka na naszą zabawę. Zaczynajmy zatem. <gasps> Witaj, Teddy. Przywiozłeś nam jajko, które zamieni te, które się rozbiło? To takie miłe z twojej strony. Wygląda super ekstra. Spisaliście się na medal, moi przyjaciele. Wesołych świąt Wielkanocy. Hej, przyjaciele. Robicie imprezkę? Ale klawo. Hej, zobaczcie, Joe przyniósł pizzę dla was. To takie miłe z jego strony. O, o. Uważaj, Joe! Wiem, że nie jesteś zadowolony, Joe, ale to była tylko pizza. Zaraz coś poradzimy. Co mówisz, Troy? Możesz zbudować nowy pojazd, który nam pomoże?
Mm.
Doskonale. Zatem poznajmy naszego nowego przyjaciela.
Cześć, Teddy. Potrzebujemy dużo pizz na imprezę. Czy znasz jakiś pojazd, który nam pomoże? Doskonale! Zatem bierzmy się do roboty. Który zbudujemy? Ten? Hmm, a może ten? Doskonale! Okej, Troy, wracamy na imprezę. Hej, przyjaciele, już jesteśmy i mamy kogoś, kto nam pomoże.
O. O.
Cierpliwości, Joe, już wkrótce będziemy jeść pizzę. Najpierw wyładujmy części, Troy. To pizza bus! Doskonale! Hmm, coś tu nie gra. W czym problem, Troy? Czegoś nam brakuje? Oczywiście, brakuje kawałka pizzy dla niego. Tak znacznie lepiej.
Mm.
Hej, przyjacielu, miło nam cię poznać.
Mhm.
Jak masz na imię? Carlo?
Mhm.
Witaj w mieście pociągów, Carlo.
Troy, Carlo robi i rozwozi pizzę. Carlo, mamy dla ciebie zadanie. Czy mógłbyś nam pomóc?
Mm. Mhm.
Doskonale. Zatem bierzmy się do roboty.
Mm.
Mm. Mm.
Pychota. Masz rację, ta pizza wygląda smakowicie.
U.
Oh. Mm.
U.
To ananas.
O.
Carlo, skąd wiedziałeś, że to ulubiona pizza Joe?
Oh.
Uratowałeś naszą imprezę, Carlo. Doskonale.
Mm.
I ty też spisałeś się na medal, Troy. Do zobaczenia wkrótce. Smacznego, moi przyjaciele. Lokomotywa Troy. Hej, Troy, cóż za wspaniała pogoda na spacer.
Mm.
Troy, Ben jest smutny. Zobaczmy dlaczego. Co się stało, Ben?
Mm.
Ach, widzę. Ben sam nie może zrobić żniw.
Mm.
Masz rację, Troy. Musimy wrócić do magazynu i odnaleźć nowy pojazd, który pomoże Benowi. Trzymaj się, Ben. Wrócimy lada moment.
Mm.
Okej, poznajmy naszego nowego przyjaciela. Który pojazd będzie mógł zebrać zboże? Walec? Spycharka? A może kombajn? Zgadza się, Ben potrzebuje kombajnu. On jest stworzony do zbierania zboża. Dobra robota, teraz możemy go załadować. Wracajmy teraz na farmę i zbudujmy nasz kombajn.
Dobrze, Troy, zbudujmy teraz naszego nowego przyjaciela. Na początek rozładujmy części. Okej, jest już prawie gotowy. Witaj, jak masz na imię?
Mm.
Harvey? To wspaniałe imię. Witaj w mieście samochodów. Harvey, mamy dla ciebie bardzo poważne zadanie. To jest farma należąca do Bena. Ben musi zebrać zboże. Czy mógłbyś nam pomóc?
Mm. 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 Mm.
Wow, to niesamowite! Tylko spójrzcie na niego!
Mm. Mm.
Dobra robota. Teraz musimy zanieść te zboże do naszej stodoły.
Mm.
Ah.
Ben chce zabrać część do miasteczka.
Mm.
Załadujmy tą przyczepę.
Świetna robota, Harvey. Dziękujemy ci za pomoc. Pa, Troy. Do zobaczenia. Lokomotywa Troy.
O o o o o o o o o.
Witaj, Troy. Cóż za wspaniały dzień. Pojedziemy nad jezioro, żeby odpocząć?
O o o o o o.
Zobacz, tam jest Bobby.
O.
Wspaniały dzień na pływanie.
Ah. O o.
Czy coś nie tak?
O o o o.
Troy chce wiedzieć, co jest grane.
O.
Nabierasz wody, Bobby?
Hmm.
O kurczę.
O o o o.
Dobry pomysł, Troy. Lepiej wróćmy do Tediego i przyprowadźmy pojazd, który nam pomoże.
O. Da da. Da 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 da. Ah. O. O. O o o o o o o.
Przepraszamy, że przeszkadzamy, Teddy, ale łódka Bobby ma problem, bo nabiera wody. Czy możesz nam pomóc? Doskonale!
O o.
Jaki pojazd wybrałeś, Teddy? Świetnie! Dźwig może wyciągnąć Bobiego z wody. Dobra robota! Wracajmy nad jezioro i zbudujmy naszego nowego przyjaciela. Pa, Teddy! Okej, Troy, zaczynamy akcję. Rozładujesz części?
Ah.
Mm. Mm. Mm.
Hej, przyjacielu, jak masz na imię?
Mm.
Czarek?
Mhm.
Miło nam cię poznać, Czarku.
Mhm. Mhm.
Dziękujemy, że nam pomożesz.
Mhm.
Mamy bardzo ważne zadanie dla ciebie.
Hmm.
Łódka Bobby nabiera wody. Musimy go natychmiast wyciągnąć z jeziora.
Mm. Mm.
Pomożesz?
Mhm.
Spróbuj jeszcze raz, Czarku.
Hmm. Mhm.
Już prawie nam się udało.
O.
Bobby, spróbuj jak najmocniej wyciągnąć się.
O. O. Ah. O.
Tak jest!
Hmm.
Mm.
Ah.
Hmm.
Troy, czy masz coś, czym możemy załatać tą dziurę w kadłubie Bobiego?
O. O. O.
Masz? Świetnie!
O. Oh.
Dobra robota, Troy.
Ha.
Chyba już czas zabrać Czarka do domu.
O.
Mhm.
Dziękujemy i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa, Troy.
O.